No dobra. Wszystko przygotowane. Są przekąski, są serwetki, są świeczki. Nie ma alkoholu, no ale cóż. Nikt nie powiedział, że nie może go być w torcie. Coś mi jeszcze zostało. Hmm. Ha! Zobaczę, jaka płyta jest wsadzona do odtwarzacza. Dobra. Jako że to jest pełna data, pełny rocznik, trzeba pokazać, że jest się człowiekiem dorosłym. Także żadna chaotyczna muzyka, żadne terefery. Będzie elegancko i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nie. Chyba może być. Czas świętować. W zwykłych wiatrakach działa, ciekawe czy tu działa. Oooo, nie, nie działa. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Nagrywanie tych intr jest męczące, dlatego już tego nie robię. Stary się robię, prawda? Witajcie w tym pięknym dniu, słoneczko świeci. W ogóle to piękną zimę mieliśmy tej wiosny, nieprawdaż? Zwłaszcza w maju. Zwłaszcza jak pojechałem na tor. Także jeżeli się zastanawialiście, dlaczego w maju było zimno, padał deszcz, burza, śnieg, grad i w ogóle co jeszcze, to dlatego, że pojechałem na tor i miałem tydzień urlopu. Także nie macie za co dziękować. Witam was wszystkich w tym kolejnym odcinku, w którym nic kompletnie się nie będzie działo. Taki dosyć, powiedzmy, będzie krótki odcinek, w którym sobie tylko powiemy o tym, że mamy połowę roku, a standardowo jestem zmęczony. Chyba po prostu powinienem zacząć się do tego przyzwyczajać, ale cóż, trzeba się liczyć z tym, że będzie tylko gorzej. Lato. Hmm. Ciężko było. Różne upierdliwe rzeczy wychodziły. Będziecie się o tym dowiadywali prawdopodobnie na bieżąco, ponieważ niektóre rzeczy, które wynikły z różnych rzeczy, które wynikły, yy, będą rzeczami, które yy, dowiecie się o tym później niż wcześniej, mimo że to już się stało, ponieważ yy, musi być zachowana pewna chronologia. Nie, oczywiście, w związku jeszcze z innymi rzeczami będzie oczywiście, yy, oczywiście, jak żeby oczywiście i nie inaczej, oczywiście, odcinek Apostołów Apokalipsy roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak, tak jak w zeszłym roku zrobiłem odcinek o Apostołach Apokalipsy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i o tym można powiedzieć takie podsumowanie roku, y, co się zesrało Makao i po Makale. Tak w tym roku postanowię nagrać ten filmik trochę y, później, bliżej końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponieważ w zeszłym roku jeszcze wyszło bardzo dużo innych dziwnych, ciekawych i smutnych baboli, które można powiedzieć, że jeszcze spowodowały, że lista dwunastu apostołów powinna się wydłużyć. Ale już, żeby nie przedłużać, no to zostało to nagrane wcześniej, bo stwierdziłem, że dwunastu się uzbierało. W tej chwili, jak to nagrywam, już mam jedenastu apostołów Apokalipsy.
I znów ponownie jesteśmy praktycznie w połowie roku, a do, już się nasypało różnych ciekawych rzeczy. Oczywiście powiecie, że narzekam, że nie mam aż tak źle. Oczywiście, że nie mam tak źle. Mam wspaniałe życie, bardzo dużo rzeczy zrobiłem. Tak jak wam kiedyś już powiedziałem, że ja w życiu już w wieku dwudziestu paru lat osiągnąłem wszystko to, co chciałem. I z jednej strony można by powiedzieć, że tak, że ten, jestem mało ambitny, że mam małe marzenia i dlatego je spełniłem. Tak, poniekąd tak, ale z drugiej strony udało mi się osiągnąć wszystko to, co chciałem. Już więcej nie muszę. Znaczy, muszę, bo żeby przeżyć, trzeba iść do pracy, trzeba mieć pieniądze i trzeba do końca życia zapierdzielać, żeby móc jakkolwiek żyć, tak? I z roku na rok będzie coraz gorzej, czy to... O matko, zmęczony. Czy to ze względu na yy, sytuację światową, gospodarkę światową, politykę i tak dalej, czy ze względu... Dzwoni telefon domowy. Ten telefon zazwyczaj dzwoni... Yy, spytać się o kogoś, kogo już tu nie ma, spytać się o jakieś rzeczy, które nikogo nie dotyczą. Jedna sąsiadka. Także nie chcę dzwonić. Nie, dlatego yy, wracając do tego, tak, yy, ja po prostu powiedzmy bardziej realnie podszedłem do życia na takiej zasadzie, że co się da osiągnąć, to osiągnąłem, a co bym chciał jeszcze osiągnąć jeszcze ewentualnie, to są rzeczy, które znajdują się poza skalą, wywalone tam, o ju i jeszcze trochę, że żeby to osiągnąć, musiałbym być y, tym człowiekiem z y, dowcipu, y, gdzie rozmawiałem o tym, jakim cudem wampiry mają y, takie wielkie zamki i posiadłości. No ty też byś miał, jakbyś żył kilkaset lat, tak? Czyli trzeba zapierdzielać, ale nie jesteśmy w stanie się w obecnych czasach dorobić jakiegokolwiek majątku, żyjąc tylko ym, sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat. Dlatego trzeba żyć pięćset tysiąc i wtedy tak naprawdę zmieniając różne ustroje, patrząc jak jedne kraje się sypią, drugie się budują, i w ten sposób dochodzimy do bogactwa, ponieważ nie oszukujmy się, żyjąc w Polsce tak jak żyjemy i żyjąc w świecie jakim żyjemy, bardzo dużo pieniędzy nie jesteśmy w stanie odłożyć ze względu na to, że prędzej czy później państwo zrobi coś takiego albo świat zrobi coś takiego, że te pieniądze, które mamy, stracą swoją wartość. I znając moje szczęście, jakbym na przykład poszedł w inwestycje w złoto, czyli w czyste złoto, w sztabki złota, które teoretycznie nie dadzą nam możliwości zarobienia bardzo dużej ilości pieniędzy, ale przynajmniej w teorii są w stanie nam ustabilizować stratę pieniędzy związaną z inflacją, ponieważ to złoto pozwoli nam odzyskać pieniądze równowarte tej inflacji, mniej więcej. Więc nie zarobimy na tym, ale nie stracimy. I znając moje szczęście, Jakbym kupił sobie sztabkę złota, dwie, trzy czy jedną czwartą, bo na więcej mnie nie stać, to by się okazało, że na Discovery nowy odcinek poszukiwaczy złota, gorączki złota znaleźli gdzieś, po prostu se leżało pięć metrów pod ziemią złoże złota tak duże, że podwoiło zasoby obecnie zdobytego już produkowanego, przetwarzanego złota, dzięki czemu cena złota spadła w dół i nie jest to już produkt, który może znaczyć jakąkolwiek wartość międzynarodową. Pewnie tak by się to skończyło. Nie? A po co my się tu właściwie spotykamy? Oczywiście ponarzekać, bo jak żeby inaczej, tak naprawdę to nie. Stwierdziłem się, że zrobię taki odcinek krótki, aktualizacyjny na temat kanału i to, co prawdopodobnie zauważyli ci, którzy jeszcze w ogóle wchodzą na mój kanał, to to, że ponownie powtarza się sytuacja z... Ciepło. Ponownie powtarza się sytuacja z moim kanałem i oglądalnością, czyli jeżeli robię odcinki o tematyce związanej z kuźnią kapitańską, to się nie oglądają. Jedno wyświetlenie do dziesięciu, tak mniej więcej. Fajnie, że są ci, którzy to oglądają. Patrząc na statystyki, wygląda na to, że jeżeli nawet się ogląda to w ilości dziesięciu, to dwa wyświetlenia są moje i reszta, jeżeli są oglądane, to większość ludzi, jeżeli to faktycznie włączy, to średni czas oglądania nawet nie przekracza połowy, więc y, ja obejrzałem cały, ktoś włączył tylko intro, razem mamy połowę, tak? Więc to by świadczyło o tym, że naprawdę większość osób moich filmików nie ogląda, a nawet jeśli ogląda, to nie w całości, co świadczy o tym, że no, moje filmy zbyt porywające nie są, a z czasem też mi się żart zaczyna tępić i te intra są coraz głupsze. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, co jest możliwe, patrząc też na to intro dzisiejsze, które też mam wrażenie, że już jest takie C, czyli po prostu moje pokłady kreatywności już się kończą. A skoro już mowa o pokładach kreatywności, to ym, oczywiście koniec y, kanału jest płynny, ale nieunikniony, ponieważ w tej chwili, chyba wam mówiłem na podsumowaniu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, że w tej chwili mam nagrane filmy i przygotowane filmy w takiej ilości i te jeszcze do nagrania, że teoretycznie chyba kanał powinien się skończyć gdzieś w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Ostatnio zrobiłem ponowne przeliczenie tego, oczywiście już się nie zgadza, ale jest to zrobione jakiś tam miesiąc temu, yy, mówiąc o tym, że teoretycznie na chwilę obecną oficjalny koniec kanału to pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli Prima Aprilis. Podejrzewam, że to nie będzie Prima Aprilis, yy, na pewno coś się jeszcze przesunie. Niemniej jednak to by oznaczało, że yy, rok mniej, czyli o wiele mniej filmów uda mi się nagrać, zrobić, przygotować.
Czy to dobrze, czy źle, nie wiem. Tak naprawdę, jak widać, tak jak wam mówiłem, że jeżeli będą jakieś nieistotne filmy motoryzacyjne, to będą wrzucane w kolejkę. A tak jak teraz widzieliście, recenzja Intercomu Midlanda, jakaś inna recenzja. Eee, kurde, zaraz zasnę. No i to wszystko się przekłada na to, że te Kapos Extarum wchodzą w niedzielę, tak jak ten dzisiejszy, i to nie przedłuża y, premier. Więc nie ma na co liczyć, że ten kanał jakoś specjalnie dłużej posłuży. Więc jeżeli faktycznie teraz policzyłem wszystko dobrze, a mogłem się pomylić, bo zawsze mogłem się pomylić, to by to znaczyło, że jeszcze do zakończenia trwania kanału zostały niecałe dwa lata. Więc yy, oczywiście to, to nie znaczy, że jak kanał zostanie zakończony, to po prostu yy, go usunę i nie będzie tych filmików. Oczywiście te filmiki będą do czasu, aż YouTube to weźmie i zamknie w piździu. Niemniej jednak yy, powoli zbliżamy się do końca. Jesteśmy bliżej końca niż początku, więc nadrabiajcie filmiki tak jak ja to nadrabiam, ponieważ staram się nadrabiać filmiki. Najbardziej rozwalające jest to, że jestem na etapie około osiemdziesięciu filmików obejrzanych. Jeszcze jestem na etapie pierwszego sezonu tego archaicznego, starego, gdzie nagrywałem to telefonem i jakość była tragiczna. Jeżeli zauważycie, to zauważycie, że pod każdym tym filmikiem starym po kolei lecąc wpisuję jakiś komentarz. Po pierwsze, dla zasięgów, po drugie, jakieś tam informacje dopełniające umieszczam czasami, dzięki czemu jesteście w stanie się czegoś więcej dowiedzieć, na przykład o uniwersum, które tworzę, które jest tu. Więc warto sobie kiedyś przejrzeć te odcinki jeszcze raz, jak już skończę, czyli kiedyś, bo nie mam czasu. I na przykład poczytać sobie te komentarze i zobaczyć, czy coś to wam wniesie do życia więcej. Pewnie nie. No i w sumie to tyle. Na pewno będzie jeszcze odcinek z Apostołów Apokalipsy, jak go będzie mi się chciało nagrać. Jeszcze prawdopodobnie może jakaś jedna recenzja wpadnie. I chyba idę spać. Także nic dzisiaj ciekawego się nie dowiedzieliśmy. Pogoda w tym roku jest mocno nieprzewidywalna. I tak to się życie toczy. W robocie jak zwykle y, tak se, a nie inaczej. Y, sezon letni sezonem letnim, a zapierdzielać trzeba, nawet jak ma się urlop, co nie? Także w tym krótkim odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć.